Na stole czeka ciepły chleb i barszcz jak w bajce pachnie w tle.
Pod jemiołą ktoś cicho trwa.
Czekając, aż miłość znak mu da.
Kolejne spotkanie jasełka, które łączymy z rozpoczęciem nowego roku kalendarzowego. W tym roku wersja inna niż poprzednie, szanowni Państwo, ale zawsze to, co najważniejsze, to narodzenie tej małej dzieciny, podążanie i przekaz, przekaz słowny, przekaz tańcem, przekaz pieśnią i wspólnym kolędowaniem. Narodziła się nam dziecina w Betlejem po to, żeby nam było łatwiej żyć. Wystarczy, że w to uwierzymy.
To ja najważniejsza jestem ze cnót, bo moim źródłem jest sam Bóg. On tak ukochał nas każdego, że wyrzekł się nieba swojego. Człowiekiem stał się do nas podobnym, by każdy mógł być Jego dzieckiem godnym.
Takim świadectwem, że występ wszystkim się bardzo podobał, były gromkie brawa ze strony wszystkich widzów. Bardzo serdecznie dziękuję pani dyrektor, pa-, nauczycielom, którzy się bardzo mocno zaangażowali w przygotowanie i przeprowadzenie tego wydarzenia. Myślę, że było ono też pewną formą przekazania wiary tym młodym ludziom, dzieciom, i to się ceni, że dorośli ludzie o to jeszcze dbają.
Dzisiejsze wydarzenie to prawdziwa uczta. Dla oczu, dla uszu. Serdeczne gratulacje za duże zaangażowanie całej społeczności szkolnej, zarówno od przedszkolaków po klasę ósmą. Serdeczne gratulacje i podziękowania dla grona nauczycielskiego, pracowników szkoły na czele z panią dyrektor. Wielkie brawa.
Najpiękniejszym dla dyrektora jest moment, kiedy widzi pełną salę gości. Później uśmiech dzieci, a na końcu głęboki oddech i też satysfakcję nauczycieli, którzy pracowali, żeby można było przedstawić takie właśnie wydarzenie jak jasełka. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy się zaangażowali, ale dzień dzisiejszy to również potwierdzenie tego, że to, co się dzieje w tej szkole, ma sens, jest wartościowe. Życzę wszystkim dobrego nowego roku i spotkajmy się za rok.
Lecą, razem z nimi śpiewam. La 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 la, niebo bliżej jest. Aniołki już lecą, machajmy im teraz. La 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 la, Jezus rodzi się. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu pokolęcie dary za Niego oddajmy. Oddajmy wesoło, składajmy, swe czoło, składajmy, swe czoło Panu naszemu.